To jest właśnie najsławniejsze danie w Hanoi. Bun Cha Hanoi. Taki kotlet, ale bardzo dobry. Grillowane, nie smażone na patelni, nie? Tutaj w ogóle w kosmos w ogóle inny smak, tak? Na inny poziom daje te grillowanie tego kotleta, a nie smażenie. Bardzo dobry. Teraz tutaj jedzenie numer 2 w Wietnamie, czyli prawdziwa bun cha Hanoi, czyli kotlety mielone w zupie. I to jest w ogóle danie, które jest jedne z najbardziej popularnych dań. Tutaj mnie wszyscy znają, to sobie mogę chyba nagrywać, nikt się mnie nie wstydzi.
Đang quay quay miếng chả.
O, bun cha very good. Yeah. To jest bun cha. Małe kotlety schabowe. Sorry, mielone. Małe kotlety mielone w zupie. I ona to marnuje przez całą noc. Lekko słodka marynata.
Vâng, anh vào ngồi cùng em tí. Không, anh ấy đang quay.
Hello, hello. Hello, hello.
Hello.
To się interesuje, co robię. Wow, very nice. I powiem to zupę, tak? Zupa jest lekko słodka. To nie jest w ogóle moje ulubione danie, bo moje jest słodkie, tak? Ale dla mojego kanału, rozwinięcie się, muszę wam pokazać, jak to wszystko wygląda. Uuu. Ej, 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 witam serdecznie. Teraz próbujemy danie numer 2. Bo numer 1 to jest pho, czyli zupa z wołowiny. A numer 2 danie w Wietnamie to jest bun cha Hanoi. Jestem w Hanoi i teraz to jest numer 1 w Hanoi danie, a numer 2 w Wietnamie, można powiedzieć. I tak to serwują. Patrz, tradycyjnie zielenina, tak? To zieleniny takie jem 2 na dzień praktycznie. Bardzo zdrowe, tak? Dużo tutaj utlenia krew, bardzo dobrze. Takie coś zawsze, tak? Dziewczyna mnie nienawidzi, <laughs> bo tutaj jest dużo czosnku, tak? Zobaczcie ten. I tutaj takie nudelsy dają do ten oddzielnie. I praktycznie bun cha to są kotlety mielone w zupie, które zaraz będą tutaj na talerzu. I tam pani właśnie grilluje. A ta pani robi prepa praktycznie. I tak świeżo codziennie oni to grillują, tak? Wziąłem taki miks bunczy, że będzie grillowane mięso i kotlet. I najlepsze jest to, że to kosztuje około 4 zł. To wszystko, tak? To na dwie osoby to wydam może 10 zł, tak? I jeszcze ja zawsze przychodzę i biorę jeszcze raz <laughs> barbecue, tak? Czyli grilla jeszcze raz biorę te mięso jeszcze raz, dwa razy chcę to mięso, tak? To płacę ekstra chyba, ja nie wiem, 2 złote ekstra, nie? <laughs> Śmiech na sali, nie? Tak tanio. Smacznie jak cholera, tak? A to tutaj, patrzcie, to się nazywa beef plant.
To jest taka jak ala pokrzywo bazylia, nie wiem, co to jest. Ale wiem, że to się nazywa beef plant. Bardzo taka dobra, dobra to. To jest lemon balm. Lemonowa taka kurde jak bazylia, tak? Tu sałata, tak? I to wszystko, są tylko trzy typy ziół. A, i holendra. Tak? A, i taka bazylia normalna. Ja się znam na tych ziołach, bo się już interesowałem, tak? Bo mnie to interesuje. <laughs> Kiszony czosnek. Trochę chili, tak? To jest, wiecie, piekło na talerzu. Calamansi, czyli lemonka, kumquat, yeah, calamansi in Filipino.
Không quạt.
Lemonka azjatycka. Patrzcie, taka pomiędzy lemonką a cytryną, tak? I ona taka jest jakby czerwona, fajna taka słodkość, do dressingu takie coś, które nie ma porównania z lemonką, tak? Czyli z cytryną albo z lemonką. I pachnie bardzo dobrze. Dużo pestek ma, cholera. I takie ma są takie melko pomarańczowe. To mówią, że ludzie chorzy na AIDSa czy na jakieś choroby, które mają dużo wspólnego z odżywianiem się, tak? To to właśnie pomaga im na jakieś elektrolity, takie rzeczy, tak? To jest bardzo, bardzo dobre. Dobra, głodny jestem, dawajcie to buncze. Pani smaży, bo jest rano.
Ngon. Ngon, ngon, ngon. <laughs> Ngon, ngon.
To pani mają ten. To jest w ogóle maszyna od ryżu, tak? To my wywar maszynie od ryżu. Tylko żeby trzymać ciepło, te, ale sprytnie te. Po co mieć bain marie, jak możemy mieć od ryżu, tak? Bain marie taka rzecz jak woda i naczynie, żeby trzymało około 70 stopni, żeby trzymać wszystko ciepło, tak? Tutaj wiatr troszeczkę jest ekstremalny, nie? Od barbecue się kurwa zawróci. No fajnie. To jest właśnie najsławniejsze danie w Hanoi. Bun Cha Hanoi. Taki kotlet miałem, ale bardzo dobry. Grillowany, nie smażony na patelni, nie? To daje w ogóle w kosmos w ogóle inny smak, tak? Na inny poziom daje te grillowanie tego kotleta, a nie smażenie. Bardzo dobre. A to jest zielona papaja. Albo mango. Dodają takie coś jako warzywo. Jak mango albo papaja dojrzeje, się je jako owoc, tak? Tutaj boczek. Wysmażony na grillu, marynowany przez 1-2 dni, albo przez całą noc. Zajebista jazda to. Uuu. O, dobra. Nuda? Tak się je, nie? Patrzcie. Się bierze te nudelsy. Trochę. Okej. Bierzemy je tyle, nie? Wkładam do zupy. Roślinność trochę, widzicie? Do zupy. Czosnek. Ten. Calamansi. Bez pestek. Ok. I teraz można jeść, tak?
Dobra. I tak się właśnie je. I ty sobie skończysz teraz taką. Oni tak jedzą. Taką bierzesz i To fajnie podbiła te warzywa i te zioła. Podbiła w ogóle smak do innego poziomu. Czasem mięsko jest. Zajebista. Chrupiąca. W innych miejscach tutaj nie lubię jeść, bo ten sok, czasami ten wywar jest słodki. Tu jest idealny i nie jest słodki. Czyli to buna jest najlepsza, jaką jest w okolicy. Ostry, chili celem. Ty, zajebiste. Ty, patrzcie, wszystko zjadłem. Nudlesów i ryżu nie jem. Się spytam o jeszcze więcej mięsa, tak? I za tylko 3 złote dostanę jeszcze tyle samo mięsa, co miałem. Patrz. Cicho.
Mít.
Dwa. Zaraz zobaczcie, co mi przyniosą. Pani tutaj przyniosła, patrz. Za 3 złote, tak? Mięso. Świeży grill. To razem zapłaciłem może 6-7 zł za wszystko, nie? Tego nie jem. Warzywka poproszę zaraz. Ale to zjem i warzywka, tak? I tak jest moje właśnie tutaj śniadanie.
Ừm.
<laughs> Do you like it?
Ừm.
Ooh. Ooh, yummy, yum. Ty, teraz Janet bierze mięso. Za jedyne 3 złote znów patrz. To jest najważniejsza rzecz dla mnie. Te warzywka. Te, to nie. Cukrów nie. Warzywka tak. Mięsko tak. Taka jest moja dieta.
Cảm ơn chị.
O, dokładnie. Uuu, yummy, yummy. Tu ten rosół to jest w ogóle wywar. Z dodatką taki ala soi, tak? Na kości. Bardzo dobry, aromatyczny. Z lemongrassem. Nie słodki, tak? Czasami się zdarza słodki. Ale ja słodkich nie lubię. Polecam. O, się najadłem? Bardzo dobre. Tu jest to, tutaj się zastanawiacie, czemu jest takie tanie. Jest takie tanie, ponieważ prawdopodobnie ta kobieta, to mięso co ma, to jest jej zwierzęta są, tak? Te warzywa i tutaj ten rest ona może tylko kupiła, tak? Sorry, te warzywa są jej, ten rest ona tylko kupiła. To wszystko tu jest jej.
Ona nie ma niczego, że za coś płaci i później sprzedaje, tak? To jest jej, bierze swoje produkty i po prostu tutaj to robi, tak? I takiego czegoś w ogóle w Europie nie ma miejsca, tak? Tak coś jest nielegalne, tak? I tu jest legalne. To mięso jest, można powiedzieć, jej, tak? Ona to wyhodowała. Wszystko jest po prostu jej. I sobie właśnie ten lokal też jest, przypuśćmy, jej, tak? To jest miejsce, gdzie się urodziła na przykład. I ta zupa kosztuje na przykład 3 złote, ale cały ten profit z tej zupy jest jej. Ten odes, nawet ona może tutaj jeszcze je zrobiła, tak? Wszystko jest jej, tak? Czyli tutaj jest profit 100% jej. Może tylko płaci za, nie wiem, za węgiel albo za prąd, tak? Takie tylko rzeczy, tak? Wszystko jest jej. I ona tutaj zarabia dużo pieniędzy. Tutaj mówimy około może 10 do 12 tysięcy złotych na miesiąc czystego zysku. Z takiego czegoś, bo nie płaci żadnego podatku. Jak zarabiasz, przypuśćmy, mniej niż 2000 euro na... Sorry, znaczy, jak płacisz mniej niż 400 dolarów na... Sorry, jeszcze raz. Jak zarabiasz mniej niż 400 dolarów na miesiąc, to nie musisz płacić podatku PIT czy PIT, tak? I ta osoba tam wiadomo, to ukrywają takie rzeczy, tak? Nie będą oni mówili rządowi dokładnie. I taka osoba właśnie takiego podatku nie płaci, dlatego ma 100% kasy dla siebie, tak? Tanio daje, wszyscy są życzliwi, zadowoleni, wszyscy biją oknami i drzwiami, tak? Nie opłaca się dla mnie gotować w domu, ponieważ tutaj to jedzenie jest tańsze niż ja bym kupił na rynku po prostu wieprzowinę albo wołowinę, tak? I zaczął ją gotować w domu. Bym stracił czas i więcej pieniędzy bym na to wydał sobie, wyobraźcie, tak? Tak to właśnie jest. A tutaj jedząc nie wydajesz tyle aż pieniędzy. Tanio, dobrze i zaoszczędzasz dużo czasu, tak? Bardzo wygodna rzecz w Wietnamie. I każdy tak żyje, każdego lokalnego stać, żeby tutaj normalnie zjeść, tak? I to jest normalne, bo jest taniej niż w domu sobie sam zrobił. Coś pięknego, tak? Tak rząd właśnie nie wiem, zrobił czy zaprojektował dla ludzi, tak? Robiąc biznes światowy, a dają takie możliwość ludzi w kraju, takie coś, tak? Jak ta babka z oscypkiem gdzieś tam w górach, wiesz, policjant ją gania, ten płaci ten kary, tak? Tutaj takie coś jest kompletnie legalne od każdego, od dziecka do starej osoby, wolny rynek. 400 dolarów się zarabia na przykład i nie płaci podatku, tak? Tak jest zajebiście w Wietnamie. Polecam przyjechać na wakacje. Na razie. Okay? Teraz płacimy kasę, tak? To jest największy nominał, pół miliona. Tak? Tutaj jest 100 tysięcy takie ten. Jeszcze jest takie inne, dwie, nie? Płacimy, zobaczymy się ile. To jest 100 tysięcy, to jest około 4 dolary, nie?
Four, yeah.
4 dollars, yeah, 4, 4, 15 zł, 20, 15, 16 zł chyba mi się wydaje, tak? Ok? Co? Bao nhiêu tiền?
Của mình 120 anh ạ.
120?
120. Vâng, 120.
Ok. 120, widzicie?
Suất 30.
Vâng, vâng. Ok, come on. 120 to jest taniocha jak cholera. Wzięliśmy mięso chyba z pół kilo mięsa zaraz, nie?
$5, yeah.
Yeah.
Rồi em xin anh
Ty. Jak to nie jeść w Wietnamie, kurde, zajebista jazda, nie? Jeść można do oporu, nie trzeba w domu gotować. Ty, 20 ile zobaczyłem? Nie więcej niż 20 zł. Za dwie osoby, kurde, z dużą ilością mięsa, dwa razy warzywa, dwa razy mięso i zero to znaczy, się najadłem samym mięsem i warzywami tym, nie? To sałatkę jak królik, nie? I wszystko. I sru do domu. Na razie. <laughs> Tutaj za jedyne 10 tysięcy napijemy się kokosa. Tanie jak cholera, to jest około może mniej niż złotówka. Troszeczkę się czuję dziwnie, jak mnie ktoś nagrywa z kokosem, bo dla mnie to jest normalna rzecz. <laughs> Ale nie ma problemu, kokos. 2 złote kokos to kosztuje. Przy drodze tutaj sobie wypijesz. Normalnie, zajebisty kokos to.
It's 10,000.
How much is 10,000?
Like less than half. Less than 50 cents, like 40 cents or yeah.
40 cents of a dollar.
Right?
Ja pierdzielę, to jest około, kurde, tak, złoty 52 złote maksymalnie. Najlepszy, bo młody. Słodki jak cholera, zajebisty.
I want to take this home.
Tutaj nie dotyka. Nie tylko ja piję kokosy, patrz. Tu jest lokalni ludzie też piją kokosy. Bo cena jest przyzwoita nawet dla lokalnego człowieka. 3000. To jest 40 centów dolara, 30 centów euro. Około 2 złote. Złoty 50. Taki jeden. Ja czasami zatrzymuję się i nalewam sobie butelkę półlitrową całe wody z kokosa. Taka woda kokosa mnie kosztuje około dolara. A tu Janet, patrz, kupiła sobie dwa kokosy, jeszcze do domu weźmie. A nie, nie, nie. Wzięła miąższ, będzie jadła łyżką. Patrz, jaka pazerna kobieta jest. Wow, what did you